Od momentu, kiedy na tronie polskim zasiedli Jagiellonowie, terytorialnie natychmiast Rzeczpospolita urosła. Królestwo Polskie połączone z Wielkim Księstwem Litewskim, najpierw unią personalną, a później unią realną, którą zawarto w Lublinie w 1569 roku, dawało dwóm połączonym narodom siłę państwa liczącego się na kontynencie. Po wygaśnięciu Jagiellonów zaczęły się rządy królów elekcyjnych, wolna elekcja i narzucone przyszłemu władcy warunki panowania były w pewnego rodzaju hamulcem, zabezpieczeniem dla szlachty i dla możnych, którzy stanowili najważniejszą grupę społeczną Rzeczpospolitej przed aspiracjami absolutystycznymi władców. I tak rzeczywiście skutecznie to funkcjonowało. Dzisiejsze wydarzenie związane jest z długotrwałą wojną polsko-rosyjską, tak naprawdę o tron moskiewski, o dominację na wschodzie między Rzeczpospolitą rządzoną przez Zygmunta III Wazę, a więc pół Jagiellona, pół Wazę szwedzkiego i następców wielkiego rosyjskiego cara Iwana Groźnego, ostatnich Rurykowiczów i pierwszych Romanowych. Kiedy w roku 1619, 3 stycznia w małej wsi dzisiejszej białoruskiej Dywilino podpisywano polsko-rosyjskie porozumienie, rozejm, a nie jeszcze pokój kończący ostatecznie wojnę, obydwa kraje były na tyle mocno zmęczone i wyczerpane działaniami wojennymi oraz zmieniającą się sytuacją na kontynencie, że władcy ich zgodzili się na porozumienie. Z jednej strony porozumienie sygnowali przedstawiciele Zygmunta Wazy, z drugiej strony przedstawiciele nowego rosyjskiego cara, założyciela dynastii, która rządziła aż do XX stulecia, cara Michała Romanowa. Obydwaj władcy zgodzili się, że w tej wojnie Polska odniosła sukces, wobec tego należy się jej rekompensata terytorialna. Między Polską, Litwą a Rosją istniał od dawien dawna spór terytorialny o ziemię Litwy z Rosją, o ziemię smoleńską i Polski z Rosją o ziemię czernichowską i siewierską. Daleko, daleko na wschodzie, jeżeli Państwo popatrzycie na mapę, to zobaczycie, jak daleko sięgały wpływy polskie. No a Smoleńsk to brama do Moskwy, to jest 150 kilometrów. Kto trzymał twierdzę w Smoleńsku, zawsze zagrażał panowaniu carów rosyjskich. Tę twierdzę w Smoleńsku w wyniku długotrwałej wojny Polacy zdobyli, czy może inaczej odzyskali, bo kiedyś już była we władaniu Jagiellonów litewskich, a warunkiem pokojowym było właśnie to, że car Michał Romanow zgadzał się na Przekazanie, na oddanie Polsce, a więc wraz z poddanymi ziemi smoleńskiej, czernichowskiej i siewierskiej. Rozejm podpisano na 14,5 roku. Tak dziwnie to ułożono. A po nim mogły nastąpić dwa wydarzenia. Albo wznowione zostaną działania wojenne, co było mniej prawdopodobne, albo zawarte zostanie porozumienie pokojowe kończące ostatecznie spór polsko-rosyjski. Dlaczego tak do tego doszło? Dlaczego obydwie strony się zgodziły? Oprócz wyczerpania militarnego, oprócz zmęczenia wojną po obydwu stronach, w roku 1618 zaczęła się na zachodzie ogromna wojna toczona przyczyn religijnych, a więc niezwykle krwawa, wojna zwana trzydziestoletnią, która zachwiała panowaniem Habsburgów, ale zachwiała również tronami we Francji, Szwecji, a szczególnie państw niemieckich. Do wojny włączyły się wszystkie praktycznie kraje zachodnie. Na szczęście król polski Zygmunt III, dość ostrożnie podchodząc do sytuacji wojennej i mając w pamięci niedawne kilkunastoletnie zmagania ze Szwecją i Rosją, bezpośrednio nie wprowadził naszego kraju do wojny, chociaż w jednej z ostatnich audycji mówiliśmy o tak zwanej pierwszej odsieczy Wiednia. Zgodził się, żeby ochotnicy, no co jest takim eufemizmem, polscy pomogli katolickiej Austrii przeciwko protestanckim Czechom i Węgrom zagrażającym Wiedniowi. Polacy udzielili tej pomocy jak zwykle właściwie w historii, prawda, nadążyli z odsieczą i tron Habsburgów się zachował, się utrwalił. Natomiast my jako kraj i panowanie Zygmunta III w żaden sposób nie zmieniło się w wyniku interwencji w Wiedniu. Obok tego porozumienia dywilińskiego, tam oczywiście Rosjanie wycofali się z jakichkolwiek pretensji do Inflant, przy czym wiadomo było, że Rosja musi w którymś momencie wybić sobie okno na świat, czyli wyjść nad Bałtyk, zdobyć kawałek wybrzeża, bo inaczej gospodarczo, handlowo nie będzie w stanie konkurować z krajami europejskimi. Teraz Michał Romanow musiał wyrzec się pretensji do Inflant, no ale wiadomo było, że ten teren i ten temat będzie kwestią sporną nie tylko między Polską a Rosją, ale również między Polską a Szwecją, bo wszystkie te kraje aspirowały do terenów dzisiejszych państw bałtyckich i do bałtyckiego wybrzeża i bardzo dobrze rozwiniętych bałtyckich portów. Przy okazji Dywilina kilka rzeczy umknęło. Najważniejszą, którą nasz władca wydaje się zlekceważył, nie potraktował poważnie, była kwestia nieprzyłączenia do Polski Prus Książęcych. Proszę Państwa, okres od roku tam powiedzmy 1590 do 1620 to jest okres nieprzerwanych właściwie militarnych sukcesów Polaków i Litwinów. No można trochę oczadzić od tych sukcesów. Mówiliśmy tutaj o Kirchholmie. 1610 rok to jest Kłuszyn, to jest wmieszanie się panów polskich w walki o tron rosyjski. Słynne Dymitriady, wyprawy magnatów polskich, o których niby król polski nie wiedział, w obronie fałszywych pretendentów do tronu, roszczących sobie pretensje do tronu rosyjskiego, roszczących sobie pretensje Dlatego że ogłaszali się cudem uratowanymi synami, bo było dwóch takich przynajmniej wielkich pretendentów cara Iwana Groźnego. Car Iwan Groźny miał dwóch dorosłych synów. Jeden to był Fiodor starszy, a młodszy to był Dymitr. Z dwóch różnych matek, to byli przyrodni bracia. Fiodor był przeznaczony do rządzenia, natomiast Dymitr szansę na władzę miał tylko wtedy, jeżeli coś stałoby się starszemu bratu. Obydwaj się specjalnie nie lubili, ale Dymitr wyrastał na bardziej bystrego i bardziej pasującego do roli władcy rosyjskiego człowieka. I być może właśnie dlatego już po śmierci cara Iwana w 1591 roku Dymitr, młody, dorastający chłopak, zginął w niejasnych okolicznościach w Ugliczu, gdzie mieszkał. Podobno zaciął się nieszczęśliwie nożem, tak że przeciął sobie szyjną tętnicę, no i się wykrwawił. No, zabawy młodzieży były różne przez stulecia, no ale rzadko zdarzały się tego rodzaju przypadki. Większość sceny politycznej w Rosji uważała, że za zabójstwem Dymitra stoi wszechwładny bojar, doradca Fiodora, czyli Borys Godunow, który zresztą po śmierci cara Fiodora wziął władzę. Nagle okazało się, że Dymitr wcale nie zginął w Ugliczu i że nagle pojawił się, no trzeba trafu, na dworze Adama Wiśniowieckiego, jednego z wielkich magnatów ruskich, i ten magnat zawiózł go do Krakowa. Wielu rozpoznało w nim syna Iwanowego. Jak go rozpoznali, nie wiadomo. Został przedstawiony królowi Zygmuntowi i zrobił rzecz jedną bardzo znamienitą. Zgodził się, aby Rosja stała się krajem katolickim, jeżeli Polacy mu pomogą. Dymitr dostał polską pomoc. Godunow słabo na tronie siedział. Zaczęły się w Rosji bunty i Dymitr w 1605 roku wjechał na Kreml. Został carem. Żeby go bardziej związać z Polską, dodano mu polską żonę, Marię Mniszek. Dymitr rządził krótko, został obalony przez możnych, kiedy zaczął odrobinę iść w kierunku realizacji porozumienia z Polską, no i zaczął trochę próbować reformować Rosję w stronę absolutyzmu carskiego. No to doszło do zamachu, buntu. W 1606 roku Dymitr został zabity, Maryna Mniszchówna została zatrzymana, a później uwolniona, miała wrócić do Polski, zresztą przysięgała na wszystkie świętości razem z ojcem, że wracają do Polski, nie chcą mieć w sprawach rosyjskich do czynienia więcej. Jak to zwykle w bajkach bywa, obydwoje znaleźli się szybko w otoczeniu kolejnego pretendenta do tronu, drugiego Dymitra, który, jak się okazało, jak Feniks z popiołów powstał i znowu pojawił się w wojnie o tron rosyjski. Władzę w Rosji na krótko wziął car Wasyl Szujski, przedstawiciel bardzo bogatego rodu bojarskiego Szujskich, ale też nie trzymał się mocno władzy. No wcześniej Godunow został zamordowany, jego syn taktownie zleciał z murów kremlowskich i też się zabił. I to spowodowało, że w 1609 roku Polska wmieszała się już bezpośrednio w wojnę z Rosją, idąc w kierunku podporządkowania sobie władzy rosyjskiej królowi polskiemu. Więc z jednej strony mieliśmy drugą Dymitriadę, oddziały polskie hulały po Rosji aż do Uralu, no Lisowczycy choćby, kozacy dońscy, kozacy zaporoscy. Rosja rozpadała się, Szwedzi od północy atakowali, no wiadomo, słabe państwo to zaraz ma silnych wrogów, którzy chcą go pokonać. Okres Wielkiej Smuty, tak nazwano w Rosji ten czas, kiedy w 1609 roku wojska polskie poszły na wschód, a 4 lipca 1610 roku hetman wielki koronny Stanisław Żółkiewski rozbił wojska rosyjskie i najemników zachodnich pod Kłuszynem. Otworzył drogę do Moskwy, a następnie w lipcu 1610 roku Polacy opanowali Kreml. Załoga polska stanęła na Kremlu, a część bojarów rosyjskich zgodziła się na uznanie polskiego pretendenta do tronu, żeby już nie brać fałszywego kolejnego Dymitra, o którym było wiadomo, że jest to oszust, a nie żaden przedstawiciel rodziny dawnej carskiej. Zgodzono się, żeby królem polskim został jeszcze wtedy niepełnoletni Władysław Waza, czyli syn Zygmunta. No ale król Zygmunt miał troszkę inne pomysły, sam myślał o tronie rosyjskim. Polska była bardzo silnym krajem, obszarowo jednym z największych w Europie. Król Zygmunt dzięki bitności oddziałów polskich stawał się jednym z najbardziej znaczących monarchów na kontynencie. Jak próbował sobie wyobrazić rządzenie Polską, Szwecją i Rosją jednocześnie, nie wiem, ale szansa istniała, choćby za pośrednictwem syna. Zygmunt się nie zgodził. Zaproponował bojarom rosyjskim swoją kandydaturę. No to z kolei było niestrawne, ponieważ wiadomo było, że Zygmunt jako ortodoksyjny katolik, no z prawosławną Rosją sobie poradzić nie będzie. No i nie poradził sobie. Załoga polska w 1612 roku musiała opuścić Kreml. Polacy zostali wypędzeni wskutek wielkiego buntu poddanych rosyjskich. Zresztą pozwalali sobie żołnierze polscy, litewscy, kozaccy, tatarscy i różni na straszliwe ekscesy w Rosji, więc powodów do buntu było wiele. W 1612 roku Kreml został oswobodzony. Zresztą do dzisiaj w Rosji 7 listopada jest świętem narodowym, to jest dzień wypędzenia załogi polskiej z Kremla, a jest to akurat przypadkowo również rocznica wybuchu tak zwanej październikowej rewolucji. Natomiast, żeby skończyć ten temat, nowym carem rosyjskim bojarzy wybrali młodego chłopaka, niespełna 20-letniego Michała Romanowa, też przedstawiciela bogatej bojarskiej kasty. Zresztą Romanowowie byli spokrewnieni z ostatnim carem z Rurykowiczu, z Iwanem Groźnym, bo jedna z siedmiu żon Iwana, Iwan miał po kolei 7 żon, pochodziła z rodziny Romanowych, a więc Michał Romanow był kuzynem ostatniego cara rosyjskiego, no przedostatniego, bo Fiodor był ostatni, i miał szansę na tron. Ale przede wszystkim dlatego, że wspierał go w tych intencjach jego ojciec, patriarcha Filaret, czyli Fiodor Romanow, który Najpierw jako wielki magnat robił karierę przy carze Fiodorze, wcześniej przy Iwanie Groźnym, a później skonfliktowany z Godunowem zmuszony został do przyjęcia święceń kapłańskich, no i został duchownym prawosławnym. Często tak robiono, żeby złamać karierę, a nie zabijać człowieka. No więc jeżeli patriarcha Filaret, czyli Fiodor Romanow, nie mógł sięgnąć po tron carski, a niewątpliwie był wybitnym, inteligentnym politykiem rosyjskim, no to wskazał swojego syna i tak się stało. Michał Romanow został carem w 1613 roku i przez następne 20 lat tak naprawdę patriarcha Filaret rządził Rosją w imieniu syna, bo syn mu się we wszystkim podporządkował. Szansa na to, żeby jakieś sprawy w Rosji rozegrać jeszcze, skończyła się, chociaż królewicz Władysław stoczył jeszcze jedną zwycięską wojnę w 617-1618 z Rosjanami. Do Moskwy nie doszedł, Michała Romanowa nie obalił, no i stąd rozejm dywiliński. Proszę Państwa, w 1611 roku, kiedy ważyły się losy Prus książęcych, o czym mało kto wie, wszyscy pamiętamy o hołdzie pruskim, ale 29 października 1611 roku na Zamku Królewskim w Warszawie hołd królowi polskiemu Zygmuntowi złożył były car rosyjski Wasyl Szujski i jego bracia Dymitr i Iwan. Kiedy otwierała się szansa na odwojowanie dawnych piastowskich polskich ziem. Ja wiem, że ja to mówię niehistorycznie, bo to wiemy dziś, ale w tamtym momencie Zygmunt, król Polski, będąc na szczycie popularności w kraju i na szczycie potęgi polskiej w Europie, miał wybór. Albo próbujemy scalać dawne ziemie polskie, albo idziemy dalej na wschód, bo tam otwarła się szansa. To jest rok 1619. Kilkanaście lat później jego syn Władysław IV skończył tę fazę wojny z Rosją pokojem w Polanowie w 1634 roku. Po długotrwałej, ponadrocznej wojnie z Rosją, bo Rosjanie poszli na zachód odbijać Smoleńsk. Mogło się to skończyć inaczej. Skończyło się jak się skończyło. Zamykając sprawę Dywilina, chcę powiedzieć jedno. Rozejm w Dywilinie nie zakończył problemu wojny, konfliktu polsko-rosyjskiego. On go zamroził. A często czas gra na stronę słabszych. Rosjanie po okresie Wielkiej Smuty zyskali czas na odnowienie gospodarcze, militarne, na wzmocnienie władzy panującego i już następni władcy po Michale Romanowie zaczęli powoli odwojowywać to, co straciła Rosja w wyniku tych strasznych wydarzeń z początku XVII wieku. A tego nie wykorzystaliśmy, mimo że w momencie rozejmu dywilińskiego terytorium Rzeczpospolitej sięgało ponad 990 tysięcy kilometrów kwadratowych. Dziękuję.